Dostaniemy nazwy klubów.
Dzięki, dzięki chłopaki.
Jeden, jeden.
On, on...
Nie ma! Nie ma!
Nie ma. Jeśli Adryan nie odpowie, to...
Nie! To jest bez sensu.
Juventus.
Ach, ale kurde łatwe, no to
Ja mam cały czas tego laga, że ja najpierw się zastanawiam i muszę wymyśleć i dopiero klasnę. Ja nie wiem, o co chodzi.
Lewandowski, Messi,
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
teleturniej!
Wow! A dziś!
Witamy w teleturnieju!
A dziś, moi drodzy Państwo, odgadujemy piłkarza po jego klubach. Czy tam to ten?
Ja wam współczuję, bo on... Wy nie znacie zasad gry i on miał wam je wyjaśnić i zrobił to w taki sposób, że ja znając zasady gry i tak tego praktycznie nie zrozumiałem.
Ale Maćku, dlatego ty możesz zrobić to lepiej.
Dostaniemy nazwy klubów, w których grał dany piłkarz, niekoniecznie w kolejności chronologicznej, i kto pierwszy zgadnie, co to za piłkarz, dostaje punkt.
A co więcej?
bardzo ładnie.
Co więcej,
Moi drodzy Państwo, to nie koniec. Jesteśmy tu w trójkę, ale też y, dla Was będzie z tego płynąć korzyść taka, że który z nas wygra, to później na kanał tego jegomościa, który właśnie wygra, powędruje fajny bonus dla jego widzów do rozdania.
Od razu do...
Także jeżeli ktoś nie wygra, to można go też od razu...
Zapraszam.
zdisować, że nie szanuje swoich widzów.
Lewandowski, Messi. Dobrze?
Wykorzystałeś, czyli dwie kolejki na razie nic nie odpowiadasz, bo źle.
Kto, kto pierwszy klaśnie, ten odpowiada. Nie, nie, nie przekrzykujemy się.
I to.
Ty decydujesz, Dominiku, kto pierwszy klasnął.
Makone.
Słucham?
Real Sociedad.
Co ma?
Atletico.
Griezmann.
jeden zero.
Real Sociedad Atletico, proszę was, amatorzy, najmłodsi, najmłodsi.
Tu chyba, tu chyba pomyliłem te turnieje, przepraszam. <laughs> Bo to... Ja na początku myślałem, że on mówi coś, coś chce zagadać, a to już był
Do
Się uczył nas
klub.
jedzenia!
A to już był klub.
hiszpańskiego.
Makone.
Słucham? Makony?
Nie no, bardzo łatwe, bardzo, bardzo łatwe.
Pardon? Bonjour? Bonjour?
Okej, uwaga. Milan. Inter. P S G. No.
Zlatan Ibrahimowicz.
Zgadza się.
No to mi się wydawało za łatwe. To to będą takie łatwe rzeczy? No dobra.
Ja czekałem, czekałem na ten trzeci klub, bo mógł to być Ronaldo jeszcze, więc...
No ten Antoine Griezmann specjalnie cię wypuściliśmy. No ale mówię, ten, ten yy, Griezmann też był łatwy, dlatego go wypuściliśmy, nie?
Tak, dokładnie, teraz ja dostanę.
Tak, dzięki, dzięki chłopaki.
Jeden, jeden.
Ziobro.
Uwaga. Trzeci piłkarz, teraz z Polski. Widzew. Śląsk. Legia.
Widzę, że rozlega i ta lampka, pum!
No bo powiedział Legia i mi się łatwo...
Ja wiem! No. A z Legii ja znam wszystkich, proszę bardzo. Który, który rocznik tylko powiedz?
Ej, ciężko, mi ciężko.
Widzew, Śląsk, Legia.
Jezus Maria.
Czytam dalej kluby.
A, dobra, okej.
Nie!
Ale ja nie klaskałem, to ja odpowiadam bez klaskania.
Dobra, widzę, widzę Śląsk Legia, tak?
Tak.
Dawaj dalej.
Piast. Polonia.
Ja wiem.
Groclin.
Ja wiem.
Piast, Polonia, Groclin.
Trzeba wiedzieć, kiedy klaskać.
Kolejność jest przypadkowa.
Hmm.
Ale nie.
Tomasz Jodłowiec?
Punkt dla Adriana! Już drugi.
Taka sytuacja, nie?
Dwa, jeden, zero.
Nie, no to było banalne.
Rzeźniczak w Śląsku.
Skojarzyłem.
Bayern. Bayer. Real.
Twelve seconds later.
Był Bayer Leverkusen, był Bayern, jest Real.
Ja mam szczerze mały problem.
To ja powiem, że to jest Toni Kroos.
No i bardzo dobrze.
Tak. I pierwszy punkt dla Footrolla!
Brawo!
Brawo! Eee.
A jest stara gwardia dochodzi do głosu.
Teraz to już...
Rozpoczynam rajd.
Także mo możemy kończyć. Dwa, jeden, jeden.
Jedziemy dalej. Uwaga. Jagiellonia. Górnik. Legia. Ankargucu.
Jezus Maria!
Adryan?
Jagiellonia, Górnik, Legia. Ty no nie wiem, czy ja nie palnę głupoty teraz. I Ankar, coś tam.
Gucu.
Kto grał w Turcji?
Ja byłem drugi, ja byłem drugi.
Nie, nie ma, my drudzy. Nie ma, nie ma.
On, on...
Jeśli Adryan nie odpowie, to...
Nie, to jest bez sensu.
Yy, Kosecki?
Kurwa.
Powiedzmy to razem.
Mi.
Michał Pazdan.
Ojo!
Powiedzieliście razem, ale punkt tylko dla Maćka.
No wiem, no wiem.
Haha.
Faktycznie, ty.
Uuu, kto tu punkty zbiera?
O, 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 stara gwardia.
Dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Mm.
Dobrze. Uwaga, jedziemy dalej. Milan. P S G. Dynamo Moskwa.
Thiago Silva.
Tak.
No proszę bardzo, jak się chłopak rozkręcił.
Jadę z wami, chłopaczki.
Kurde, ja po usłyszeniu Dynamo. Dwa, jeden, trzy.
Mhm.
Nie podoba mi się.
Obudź się, obudź się, Maciek. Czego to nie jest zaklaskanie?
Yy, momencik.
O.
Tak, słucham? Z pizzą. Uwaga.
T V N dziewiętnaście pięćdziesiąt. Zgadłem, uwaga.
Jakie to było suche. <laughs> Ja!
Real. Hertha. Stuttgart. Juventus.
Ach!
Sami Khedira.
Sami Khedira.
Eee. Ach!
Milan. Juve. Real. Napoli.
Higuain.
No co was hop kosi, to jest niemożliwe.
Ach! Ej, faktycznie, no.
To jest niemożliwe.
Nie, mi te skojarzenia gdzieś kurde uciekają, nie?
On umie, on umie w tę grę.
Bez sensu.
Pięć, jeden, dwa.
Jeden, dwa. Jak się śmiali, ty!
Ja się nie śmiałem.
Jak teraz, jak Raul biegnę pod trybuną.
Raul pod trybuną?
Werder. Arsenal. Schalke. Real.
Mesut Özil.
Tak jest.
Prawda.
Mój mózg nie pracuje już o tej godzinie.
pięć, jeden, trzy. Teraz wszyscy mamy nieparzyście, co dwa punkty tak idziemy. Dobrze, dobrze.
Nie, co wyjdzie, czy co dwa? <laughs> U mnie tam jest jeden.
Inter. Ajax. Tottenham.
To jest Eriksen.
To jest Eriksen.
Ale kurde łatwe, no to...
Ja mam cały czas tego laga, że ja najpierw się zastanawiam i muszę wymyśleć i dopiero klasnę. Ja nie wiem, o co chodzi.
sześć, jeden, trzy.
Kolejny zawodnik.
I...
<laughs> Już odpowiadam.
Nie.
Bayern.
Jak, jak?
Bayern.
Ba.
Ba- Bayern München.
Mbappé, Marquinhos dla P S G.
Dominik from Deutschland.
Metz. Galatasaray. Fiorentina.
Nie wiem.
Adryan.
Franck Ribéry.
Tak jest.
sześć, jeden, cztery. Proszę bardzo, punktacja. Mogę podawać. Się nic nie zmienia.
Czy, czy ja tu jestem jeszcze potrzebny? Może ja będę czytał to.
Jedziemy dalej. Arsenal. West Ham. Legia.
Pierwszy.
Wszyscy. Gaby, jasne, proszę o klas.
Ajajajajajaj. No najgorsze, najgorsze, że Maciek zwykły kibic był ostatni na pewno.
Raz, dwa, trzy. Łukasz Fabiański.
Dzięki.
I jeszcze mogę wyrównać.
To był teleturniej.
Jeszcze mogę wyrównać.
Nie, jeszcze może być remis.
A co jak zrobię, jak, że jest ostatnie pytanie będzie premiowane?
Oh my god! I wtedy, i wtedy wchodzę ja!
Zobaczymy, zobaczymy, jak się rozwinie rozgrywka. Eee, kolejny piłkarz. Manchester United. Sporting Lizbona?
No
Cristiano
A.
nie, no nie.
Ronaldo.
A to jest bez sensu. Ty powinieneś mieć coś takiego, że nie możesz klaskać przez chwilę. Bo ja już, już prawie chciałem, a tu...
A ja pomyślałem o kimś innym.
O kim?
Bruno.
No, ten.
No, jest parę opcji tak naprawdę.
A widzisz, i byś przegrał.
Zróbmy to pytanie dla Maćka. Zróbmy pytanie dla... że nie, nie.
Tak, tak, zróbmy to, zróbmy to.
Jakiś specjalny.
Jestem za.
Barcelona, Bayern, Espanyol, Liverpool, Inter.
Coutinho.
Tak!
I to byłoby za dziesięć punktów premiowane i wygrałeś tym samym odcinek.
Tak, gratulacje, Maciek.
Naprawdę była niesamowicie wyrównana batalia, ale zdołałeś tym rzutem na taśmę.
Prawie. Trzecie miejsce. Ja. Drugie miejsce. Adryan. A zwycięzcą dzisiejszego teleturnieju zostaje Footroll i jego widzowie.
Tak jest, dostajecie doładowanko u mnie. Zapraszam na mojego Instagrama, tam będzie co i jak powiem.
A my możemy wziąć udział? Ja oglądam, ja oglądam, śledzę
Możecie, ale na pewno wam nie
No
kanał, śledzę.
przydzielę.
czasami też, to tak też.
Także od nas na dziś to by było tyle. Dzięki i do zobaczenia. Kiedyś będzie lepiej, na pewno. Cześć.